Dzień dobry, cześć. Witam Cię w podcaście Las po raz. I chciałabym, żebyś Ty nam się wszystkim przedstawił, naszym słuchaczom.
Dzień dobry. <clears throat> Ja jestem wilkiem. W zasadzie nie mam nic do powiedzenia szczególnego o swojej osobie. Jestem zwykłym, totalnie typowym <clears throat> wilkiem.
Ale co to znaczy zwykłym wilkiem? Tym strasznym, takim ogromnym skłami, który atakuje? Czy raczej tym, który pomaga i dba o bliskich?
<clears throat> Ja bym... Nie potrafię powiedzieć na to pytanie. Chyba jestem zwykłym wilkiem i nie zastanawiam się nad tym, czy komuś pomagam, czy nie. Czasami jestem głodny, a jak nie jestem głodny, to po prostu się zajmuję swoimi sprawami.
W takim razie, czy masz jakichś wrogów? Kto to jest? Jeśli tak.
Nie, <clears throat> ja nie mam wrogów. Mówię, czasami jestem głodny. To wszystko.
Widzę, że przybyłeś do studia sam. Czy twoja wataha gdzieś tutaj czyha? Czy zostałeś samotny, wybrałeś tę drogę?
Czy mam watachę? Czy nie mam watachy, to sprawy mojej watachy zostają w mojej watasze. Nie poruszam spraw mojej watachy na zewnątrz.
Z tym, że jesteś tu sam. No ale dobrze, nie będę już dociekać. W takim razie, skoro jesteś taki skryty, dlaczego tu przybyłeś?
Zostałem zaproszony.
Może warto było się przygotować, zanim przyszedłeś.
Jestem gotowy.
W takim razie proszę cię, opowiedz coś o sobie. Co lubisz robić? Jak spędzasz wolny czas?
<clears throat> Nie zastanawiam się nigdy nad tym. Po prostu żyję. Jestem zawsze w tej chwili, w tu i teraz. Biegam po lesie. Jak jestem głodny, to zaczynam węszyć. To tyle. Jestem po prostu tu i teraz.
Słyszałam, że jeżeli wilki pozostają same, czasami zjawy je dopadają. Co o tym sądzisz? Jest taka opcja?
Nie wiem, czy widziałem kiedyś zjawy. Nie zapuszczam się na cmentarze. Uważam, że tam jest chyba dla nich najlepsze miejsce.
A czy las nie jest cmentarzem roślin i zwierząt?
Nie, miejsce zjaw jest na cmentarzu.
Rozumiem. To w takim razie, czy tobie można czegoś życzyć? Czy ty już nic nie potrzebujesz? Czekasz na śmierć?
Chciałbym, żeby nikt się już mnie nie bał. Nie musiałbym tyle biegać.
Dziękuję.
Dzięki.